Halo?
Na co dzień pracowity jak pszczoła.
Obciążenie na D B cztery.
Piotr Smiatacz, dyrektor Zakładu Informatyki Lasów Państwowych, jest specjalistą od sieci internetowych i komputerów. Jednak swojej prawdziwej pasji oddaje się dopiero po pracy.
Jestem gotowy do pracy.
To właśnie pszczoły, które kocha od najmłodszych lat, zajmują jego cały wolny czas.
Pszczelarstwem interesuję się od dzieciństwa, bo wychowałem się na wsi i w gospodarstwie moich rodziców od zawsze była mała pasieka na kilka uli i jako dziecko pomagałem ojcu w pracach pasiecznych.
Dlatego tym bardziej ucieszył się z pomysłu dyrektora generalnego Lasów Państwowych, który zaproponował mu postawienie dwóch uli na dachu Dyrekcji Generalnej Lasów Państwowych.
To nie jest zupełnie egzotyczny pomysł. Wiele instytucji w środowisku miejskim to już uczyniło. Nasza siedziba mieści się co prawda w Warszawie, ale w terenie ubogaconym w zieleń. My graniczymy z ogródkiem działkowym i to będzie taki element, który łączyć będzie promocję tej zdrowej żywności z integracją pracowniczą i również do pewnego stopnia z, ze sprawdzeniem, jak te eksperymenty mają się z rzeczywistością.
Leśnicy, wiedząc jak ważnym dla ekosystemu stworzeniem są pszczoły, które zapylają rośliny, od wielu lat zajmują się przywracaniem ich do środowiska leśnego.
Tam, gdzie pszczół nie ma, gdzie mają ograniczoną strefę dolotu, trzeba wprowadzić sztuczne ule. Leśnicy robią to w lasach tak, że przywracają pszczoły w przyrodzie poprzez dzianie barci.
Czyli sztucznej dziupli wytworzonej przez człowieka w drzewie, w której pszczoły budują swoje leśne ule. W mieście jest to jednak niemożliwe, dlatego żeby na terenach miejskich również nie brakowało pszczół, od kilku lat stawia się ule na dachach budynków użyteczności publicznej.
Pszczoły sobie doskonale radzą w takich wysokościach. Na Pałacu Kultury jest, jest wyżej e, <clears throat> i dolatują do pożytków. Tak naprawdę pszczoła jest malutkim owadem, ale e, potrafi penetrować e, z powodzeniem teren w promieniu pięciu do siedmiu kilometrów. Są doniesienia, że nawet do dziesięciu kilometrów.
Jeśli chodzi o słodką stronę aktywności pszczół, to jak się okazuje, miód z miasta może być lepszy niż ten pochodzący z terenów rolnych.
Taki miód spełnia wszystkie wymagania wszystkich norm i wbrew pozorom jest bardzo czysty. Jest nawet czystszy często niż ten miód pozyskiwany na terenach typowo rolnych.
Miód to tylko efekt uboczny działania pszczół. Ich najważniejszą rolą jest oczywiście zapylanie. Jeśli zabraknie pszczół, krąg życia roślin, które rozmnażają się dzięki tym owadom, nie zamknie się, co mogłoby doprowadzić do katastrofy.
W Chinach zapyla się drzewa ręcznie pędzelkami, tak.
Tym grozi brak pszczoły.
Ze względu na bliskość bloków mieszkalnych, pszczoły, które zamieszkały na dachu Generalnej Dyrekcji, należą do łagodnej rasy Buckfast. Nie są one zainteresowane żądleniem ludzi. Docelowo mają stanąć tutaj jeszcze dwa ule.